Szwagier, jak ty tam wszedłeś?
Jak najszybciej.
<laughs> Mamy trochę czasu, ponieważ pracujemy na miejscu teraz, więc postanowiliśmy, jeżeli będziemy wracać wcześniej, że będziemy chcieli ten ganek dokończyć. Dlatego pierwszą rzeczą, od której zaczniemy, to jest rozebranie tej podbitki i zobaczymy, jak będziemy mogli zrobić daszek w tym ganku. Więc ja biorę, nie wiem, rusztowanie, drabinę.
Po co ci?
<laughs> Ale pokaż wszystkim, jak ty tu wszedłeś.
Po desce. Magic.
<laughs>
Tam nie dostanę.
Dobra, idę po drabinę, bo w końcu mi tu spadniesz, a zobaczymy, jak to ogarniemy, bo chcemy jak najszybciej zrobić daszek, bo kto do nas nie przyjedzie, żeby zobaczyć domek, co kochanie?
Chodźmy, okej?
Już idziemy. Bo kto do nas nie przyjedzie, żeby sobie zobaczyć domek, to wiecznie tutaj woda stoi, ponieważ jest tutaj taki ala stawik. Więc no pasuje to w końcu zrobić. A jednocześnie jeżeli byśmy to zrobili, to od razu by poszła elewacja z zewnątrz i od razu by to fajnie wszystko wyglądało. No pchnij.
Nie to musisz podnieść.
Aha. Nie, bo bałem się, że drabinę mi pociągnie. O, dobra. Izolację mam tam z tyłu, to zaraz przyniosę, położymy tu izolację, tylko będzie...
Ile to ma wystawać na boki?
No podzielimy to. Podzielimy to, żeby było równo. I tu prawdopodobnie nie będziemy rozbierać tej, tej rynny, tylko jak będziemy robić, to damy tu pod spód. Będzie nieduża różnica, o tylko tyle. Lekki kąt się troszeczkę zmieni, ale to akurat nie jest problem. Zachowamy tutaj spadek z tej rynny, bo jest akurat tam nie ma odpływu. Tu jest odpływ połączony całym układem odprowadzenia wody do stawu, więc po prostu yy, no szkoda tego rozpinać i robić tutaj sobie kałużę, jak tam jest zrobione. Więc tu trzeba będzie przeciąć, przeciąć i wsunąć, jeżeli pas podrynnowy pozwoli, ale powinien pozwolić. No i później porobić. Będzie dobrze. Akurat jesteśmy ze szwagrem teraz na robocie, robimy trzysta metrów dachu, więc mamy giętarki, więc sobie pozaginamy. Do chomika.
Weź tam, na równo. Tak jak teraz. Nakładamy.
Tylko pasuje duży młoteczek.
Uważasz, że będzie ciężko szło?
Na pewno.
E, żartujesz. Gdzie to dziewica?
No.
Hura?
Masz trzy dziury, to co? Celować.
Trzy na raz. Jak to jest, że nie trafiłem?
Szpilkę musisz ruszyć.
No tak, panie, pół centymetra. Musiałbyś u siebie wyciągnąć i na raz wtykać. O.
<coughs> To szpilkę daleko przekrzyw już. I się lewy wyłączył chyba.
Nie, on gaśnie. Jest. Żona. Kr...
Inspekcja pracy przyszła.
Aha, inspekcja.
Już tu sprawdzimy, co tu się dzieje. No.
Mała inspekcja pracy tam stoi i sprawdza dużą inspekcję pracy, tak?
Nie. Co trzeba?
Znalazłabyś w, śruby.
Nakręt.
Dobrze, mam.
No śruby i nakrętki tutaj były.
No to są takie jak do... Tutaj były do tego wielkościowo.
Yy, możliwe, tutaj leżały, bo to z zestawu były.
Większe chyba. No to tak, no to mam.
To dałabyś.
Ile?
No to co było w zestawie? Trzy. One były tu w kartonie kiedyś. Jak sprzątaliśmy, możliwe, że jest gdzieś wyniesione. Uważaj, nie wchodź czasem, bo tutaj odkręcamy. No właśnie o tym mówię. Szwagier się bije desko.
Zamach stanu.
Nie, czarnucha nie puści. O, jak byłoby idealnie. Tędyk i tam. I to.
Trzymaj.
No drugą musisz.
O, nie ma tam nikogo pode mną?
Nie. Ała!
<laughs> Nie no, mówiłem, żeby się nie kręcić. Dobra.
Poczekaj, mama, tylko coś zobaczy. Julka nie... Tutaj.
No to trzeba będzie jeszcze jedną.
Za mała.
Co?
To się dzieje, będzie się Bo to nie są te, co tutaj, nie?
Nie.
Większe.
Co? Tniemy?
A.
No.
To są te?
Tak, to są te.
Dobra, ten mm, klej do tego. Daj, daj, daj.
Trzeba będzie jeszcze jedną blachę wywalić.
No to i tak trzeba będzie poprzekładać te blachy, żeby światła się teraz zgadzały. Klej, patrzyłaś, czy mamy? Bo zostało po murowaniu trochę kleju.
To ukręci.
Nie, udarem mam, to udarem mogę ubić, ale nie wiem, czy aż tyle wejdzie. Musiałbym uciąć te śruby, a później ubić udarem. Ale i tak trzeba będzie je uciąć. Zaraz to ogarnę.
O, super. No pięknie.
To jak już macie konewkę, macie cały sprzęt, no to tam jest klej, tu są pustaki.
A gdzie masz y, mieszadło?
Na busie.
Dobra.
Julka, pokaż mamie, jak się, jak się muruje. Muruje. <laughs> Tak, to jest ten. Nie zbrydił się?
Nie wiem jeszcze.
Nie no, chyba nie, bo tam nie ma, nie ma wilgoci. Wręcz bym powiedział, że jest aż za gorąco w tych domach. Właśnie tą wycenę klimatyzacji dostaliśmy. Może najwyższy czas ją sprawdzić, ile,
A woda?
ile będzie kosztować. Znaczy kosztować, kiedy, kiedy mają przyjechać. Dobra, to co? Od tej strony? Obojętne. E, piłę szablastą. Daj jeszcze. To się szybko doklei, utnie, położy belkę, a jutro się najwyżej zrobi górę. I będzie gotowy ganeczek, tak kochanie? Wujkowi tak zrób. Zrób tak wujkowi. Musimy mieszadło wymienić. Ta końcówka jest pęknięta. Miałem ją odstukać ostatnio.
Teraz jest dobrze sklejona.
<laughs>
Ania, gdzie jest ta blaska piła, bo...
To jest tak, taki
Chcesz powiedzieć, że jest bałagan?
Nie, jest porządek, dlatego się pytam. Bo pewnie jak układa, pewnie jak układałeś, to wiesz, gdzie leży.
Chcesz powiedzieć, że jest bałagan? No jak gdzie leży? W opakowaniu podpisane tam jest. Ostatnim. No pakowaliśmy się szybko, bo dzisiaj też padał. I tak wzięliśmy tylko połowę.
Oj.
Piszę wkrętarka. Wszystko jest opisane. Nie ma.
A to jest piła szablaska, nie wkrętarka.
Ale piszę. Wkrętarka.
Tata mnie wrzucił. No powiedział, że jestem niegrzeczna i mam posiedzieć.
Co, kochanie?
Chlebą.
Co?
Będzie chlebą.
Ty. Kochanie, co mu się stało?
Co? Chodzi ci o młotek?
No.
Udar miał słoneczny. <laughs>
No.
Walnęło.
Młotek udar miał. <laughs> Wygrał udar.
Stwierdził, że nie chce z nami współpracować już.
Obraził się na nas.
Odmawia współpracy.
Daj Józefa, będzie szybciej. Ładnie siada wilgoć. Co żona?
Idę sprzątać.
Okej. Okej. Szwagier tutaj kończy. Zostawimy to do jutra, żeby sobie wyschło, bo musimy podmurować. Tutaj jest krokwia, więc kawał jej. Normalna w sumie, siedem na czternaście, ale jak na ganek to spora. No i tutaj mamy rozgrzebane, ale już nic nie widać. Rano pojedziemy kończyć dach, bo robimy taki spory daszek. Za, yy, kończymy koło siedemnastej, może osiemnastej przyjedziemy tutaj, więc jutro powinno się udać nam to zakryć. Zobaczymy. Przynajmniej taki jest plan. I do końca tygodnia będzie ganek zrobiony, a jak wszystko fajnie pójdzie, to może w weekend przykleimy styropian i pojedziemy po jakieś drzwi. Tylko jakieś porządne drzwi, nie takie dziady jak są tutaj.
No.
Więc kupimy takie piękne, solidne
Amerykański.
amerykańskie drzwi, żeby otwierały się do góry jak w Lamborghini czy Ferrari.
Drzwi do lasu.
I będzie luksus. Jak? Drzwi do lasu?
Drzwi do lasu.
<laughs> Jeszcze szóstkę musimy dokleić. Trzeba było sobie zostawić.
Dobra, to są.
No bo wilgoć siada, zaraz to wszystko pójdzie.
Młotek sobie zostaw. Nałóż sobie kleju, dam ci szóstkę. Czyli kolejny dzień. O! Wróciliśmy po pracy o godzinie dziewiętnastej. Stwierdziliśmy, że tak będziemy robić to etapami, czyli codziennie po dwie trzy godzinki, a skończymy. A tu deszcz! A tu deszcz, ale szwagier mocny tam siedzi. <laughs> Siedzi prawie pod dachem, nie boi się grzmotów. No nic, zobaczymy, czy coś z tego będzie. Rzucimy belkę i zobaczymy w ogóle, jak to wygląda. Przywiozłem folię paroprzepuszczalną. Przywiozłem prawie wszystkie wkręty, bo zapomniałem o połowie, ale prawie je przywiozłem. Może nam się uda skręcić. Też szwagier, nie pada ci tam?
Jak? Daj no tej paroizolacji mnie przykryj.
<laughs> No mam osiem metrów. Obtulić cię?
No a jak?
To co, wrzucamy tą belkę?
No zaraz, trzeba by to wyrzeźbić.
Kurczę. O cholera, krzywo. Dawaj kolejne! Chcesz przymierzyć?
Zagaś tego chuja. Robimy przymiarkę.
Nie no dobrze, bo ja ciąłem, to musi być idealnie. <laughs>
Przemilczę.
Oj, tam czasami się zdarza, że troszkę jest krzywo, ale to czasami tak robię specjalnie.
Żeby sprawdzić.
No sprawdzam twoją czujność. Poza tym kiedy krzywo wyciąłem, bo nie pamiętam. No i co?
Dobrze, że ci ładnie zaznaczyłem.
Dobra, to teraz kopiuj wklej pozostałe. Wkręty konstrukcyjne przykręcamy.
Rozwalić oto sposobem.
Tam do zera. Tutaj jeszcze. Za bardzo. O cholera.
Możemy
<laughs> Też szwagier.
zdjęcia robią?
Zdjęcia robi paparazzi. O cholera. <laughs> Robimy dach, bo jest burza. Jeszcze dwa centymetry.
No ale to musiałbym podciąć lekko. A tam masz do zera czy nie?
Tutaj do tej twojej kreski?
No.
Nie, no mówię dwa centymetry jeszcze.
A ząb jest dobrze? Przedni?
Ząb dobrze spasowany.
Nie?
O, tak jak teraz, idealnie. Szybko kręcimy i uciekamy do domu, bo widzicie, co się dzieje. Ale nas opiszą na internecie, powiedzą dwa debile w burzy <laughs> robiły dach.
Robiły dach.
Jeszcze raz niech błyśnie i uciekamy już.
Się coś popsuło.
Nie, tą końcówkę obraca, ona już, nie to, nie końcówkę, tylko tą. O, w tym. Już chyba jest wyrobione. Dobra, spylaj szwagier na dół. Jest sto osiemdziesiąt osiem centymetrów, jedna jest gratis. Jakbyśmy jutro zmienili zdanie, to się dołoży jedną. Spadaj na ziemię, uciekamy stąd, bo pada. Wszystko miało być dzisiaj więcej, ale...
Wyobraź sobie, że czuję.
<laughs> Czuję, że pada? No co ty?
No, nawet trochę bardziej.
No.
Jak wziąłem ten, to biorę do auta. Ja naciągnę tego.
Szwagier, jak to jest, że wczoraj w burzy robiliśmy, bo zapowiadali deszcz, a tu deszczu nie ma. Więc w sumie można było to dzisiaj zrobić.
Wiemy to.
Robimy to na szybko, jedziemy na dach kolejny. Od, od góry czy od...
Od góry się.
No mówił. Trzyma się. Tak teraz?
No.
Czy jeszcze chcesz naprężyć?
Nie, to tu z tej strony przyjdziesz i się naciągnie.
Dobra.
To nie samo.
Wiem.
No mam.
No ale to musisz wyprostować, bo tu
No bo tu się łapie, jakby to był koniec świata. Nowy łańcuch. Tak się kończą pożyczki. Pożycz piłę, przetnę se coś i już łańcuch do ostrzenia. Gotowe póki co. Zamówiliśmy blachę, czekamy teraz, aż przyjdzie. Pięknie wyszło.
A co to jeden gratis, czy zostawiłeś na razie?
Zostawiłem, bo jeszcze jedną trzeba dobić na dole, nie?
Aha, dobra. Więc zamawiamy blachę i czekamy, aż przyjdzie. Jak przyjdzie blacha, to będziemy robić obróbki, pasy podrynnowe, przykręcać. No i skończymy. Dobra. Ciekawy jestem, ile się nagrało, bo chyba z cztery albo pięć razy kamera się wyłączyła. Piękne GoPro za dwa tysiące osiemset. Trzecia albo czwarta kamera, która padła. Masakra. I za co tutaj płacić, ja się pytam. Dobra, przyjdzie blacha, to zobaczycie, jak to skończymy. Póki co jedziemy na kończenie dachu, bo mamy takie trzysta metrów rozpoczęte i musimy skończyć, więc tutaj widzimy się już niedługo. Cześć.